Masz żal? Czujesz, że jest ci źle? Czujesz, że na tym świecie nie ma sprawiedliwości? Bo twoi rodzice traktowali cię różnie, a rodzice kogoś, kogo znasz, traktowali go lepiej, bo w pracy traktują ciebie gorzej niż resztę. Czy masz żal, że nie masz jeszcze wymarzonego domu i samochodu? Czy masz żal o to, że twój partner jest taki, a nie inny, a być może mąż koleżanki troszeczkę lepiej? To zapraszam Cię na mój filmik. Cześć! Pewnie skoro tu jesteś, to jesteś pełen żalu. Po pierwsze, fajnie, że sobie to uświadomiłaś, uświadomiłaś, bo to już jest przełom w twoim, w twoim cierpieniu, w przerwaniu twojego cierpienia. Ważne jest to, żebyś uświadomił, uświadomiła sobie, że nie trzeba cierpieć i że można coś z tym zrobić. Pierwsza sprawa to jest uświadomić sobie, o co masz żal. Co jest na takim poziomie, że powoduje, że cierpisz. Zastanów się nad tym i napisz to. Bo można mieć żal o wszystko, ale można też się od niego uwolnić. I jak już dojdziesz do tego momentu, że zobaczysz, że żal jest decyzją twoją, żeby być w żalu, to zrozumiesz, że można podjąć decyzję, żeby z niego wyjść. Bo nie musi tak być. Nie musisz cierpieć. Nie cofniesz tego, co się już wydarzyło. Nie, nie ma takiej możliwości, żebyś zapomniał, zapomniała o tym, że być może rodzice cię źle potraktowali, albo masz złe wspomnienia z liceum, czy z gimnazjum, czy, czy jakby no nie cofniesz tego, ale możesz uwolnić się od tego żalu. I jakby namawiam Ciebie na zrobienie takiego ćwiczenia, oczywiście w wewnętrznym dialogu. Jak nie umiesz tego zrobić sam, na moim kanale, zresztą podlinkuję Ci ten filmik, znaczy to będzie ćwiczenie medytacyjne, spotkaj się ze swoją podświadomością i jakby zapytaj sam siebie o to, gdzie jest i o co jest mój żal.
Do świata. Do mamy, do siostry, do partnera, do szefa, nieważne, gdzie jest mój żal, nazwij go. Nazwij go. A później zdecyduj, że się chcesz już od tego uwolnić. Bo tak naprawdę, to zobacz, to ci nic nie daje. No bo to, że ty masz żal do ojca, nie oznacza, że on ci to jakoś wynagrodzi. Nie oznacza, że on to spłaci, nie oznacza, że on cokolwiek z tym będzie chciał zrobić. To w ogóle nic nie oznacza dla innych. Żal to oznacza tylko dla ciebie. Według Hawkinsa to jest w ogóle bardzo niska energia, emocja niskiej wibracji. Dlatego tym bardziej ważne jest to, żeby się od tego uwolnić. Żal jest twój i nie musisz go mieć. Nie musisz. Kolejne kroki, żeby pracować z żalem, no to oczywiście jest wybaczenie i tutaj jest kilka metod, jak można to zrobić. No niemniej jednak pierwsza, pierwsza sprawa dotyczy tego, żeby zdecydować, że przestaję mieć żal, że przestaję być zły, że przestaję wchodzić w tę partię. Pozwalam sobie na to, żeby nie odczuwać żalu. Bardzo jestem ciekawa, jak Ci to brzmi. Pozwalam sobie na to, żeby przestać odczuwać żal. Zobacz, jak się z tym układasz. Otwieram się na to, dyktuję Ci kolejną afirmację. Otwieram się na to, by uwolnić się od żalu. Kolejna, uwalniam się od żalu. I otwierasz się, dzięki takim afirmacjom, otwierasz się na to, że będą mogły do Ciebie dochodzić metody, ćwiczenia, których jest bardzo dużo. Jeżeli masz dużo żalu do, do swoich rodziców, do, do dzieciństwa, to zapraszam Cię na mój program, gdzie krok po kroku prowadzę Cię przez ćwiczenia, w ćwiczeniach chyba powinnam powiedzieć, w ćwiczeniach, jak sobie z tym poradzić, jak przepracować to, jak, jak zobaczyć to trochę z innej strony i w efekcie końcowym jak się uwolnić od tego. Więc też Ci podlinkuję w opisie ten program, jeśli jesteś zainteresowany, to zapraszam oczywiście. Ale tutaj jakby na dzień dzisiejszy, na tu i teraz, na moment oglądania tego filmiku, po prostu zobacz, czy jesteś w stanie podjąć decyzję o tym, żeby się od tego uwolnić. A wtedy te wszystkie dobre dla Ciebie metody przyjdą. Za co trzymam kciuki, czego życzę i I naprawdę nie ma potrzeby i nie ma takiego obowiązku, żeby cierpieć. Uwolnij się też od tego. Zapraszam Cię do subskrybowania, zapraszam Cię do udostępniania, zapraszam Cię do lajkowania, zapraszam Cię też do mojej grupy na Facebooku. Bądźmy w kontakcie. Wszystkiego dobrego.